Cześć Darski, serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Thera Legacy of the Great Torment i mamy pierwszą większą bitwę z Zakonem Krzyżackim. Tak, nasze posiłki przybyły, odbiliśmy Ravenburg, no i też trzeba rozgromić posiłki Krzyżaków, które tutaj przybyły. I tak, łącznie mają 2000 ludzi, ja dysponuję lekko ponad 3,5 tysiącami, tak więc przewaga znaczna po mojej stronie. Tak się zastanawiam, czy toczyć z nimi jedną wielką bitwę od razu, czy może rozgromić nawet te posiłki, a potem się rzucić na tą armię. I myślę, że właśnie chyba tak dla po prostu większego rozgarnięcia, zwłaszcza że tutaj ta moja armia jest lekko przetrzebiona, to po prostu weźmiemy tutaj atak w nocy i ja pogromię teraz armię kapitana Jensa, a potem na Hansa uderzymy dopiero. Tak więc do boju, ludzie Valhalli.
If the enemy show you mercy in battle, do not...
I zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie no, ta bitwa będzie raczej taka szybka i prosta, raczej powinna to...
For the moment, the fortune of battle goes our way.
Ojeju, deszcz i las.
Let us pray it remains as such.
Dobra, już lepiej. Śmieszne, że mamy teraz właściwie dzień, a i tak jest, że bitwa w nocy, więc posiłków nie będzie. No dobra, muszę ogarnąć sobie dzieło. Ogólnie... Nie wiem, mignęło mi gdzieś na forum, że niby jest jakaś możliwość segregacji oddziałów takiej automatycznej, żeby, wiecie, grupowały się pod względem tego, jaki tutaj oddział mamy. Chwila. Źle. Najpierw tych. Okej. Dobra. Może być. Teraz tutaj może zostać i dobra. Cofamy wszystko. W sumie ja zadajmy sobie też na tył. Tutaj kolejki. No i dobra. Strzelcy z bronią palną, jeden oddział. Strasznie dużo tych łuczników mam za dużo wręcz łuczników w tej armii. Będę musiał to też ogarnąć w najbliższym czasie. Dobra. Tutaj włócznie. Topory na flankach. No i tutaj piechota, reszta.
Nasza dwójka generałów. Good. No i jazda gdzieś tutaj. Ona ma od początku męczyć wroga, tak więc od razu przerzucamy gdzieś tutaj. Źle, że mamy las tak naprawdę, ponieważ przez to ja będę miała tutaj utrudnione dowodzenie. Choć tak, jejku, ten las to jest w miarę okej. Mi się przypominają lasy z Romy 1, gdzie drzewa po prostu potrafiły być takie, że tylko taki pień było widać na mapie. Było dziwnie zrobione po prostu. Dobra. Przesuwamy armię do przodu. Tymczasem, gdzie oni się ustawiają? Tutaj, tu. Dobra, strzelcy. Odpornicy. Wiem, że mogłabym zrobić grupę po prostu i przesunąć w grupie, jednakże jak zrobię grupę, to mi się popsuje tutaj moja segregacja i znowu będę musiała się z tym cackać. A tak to po prostu szybko ją przestawię, armię całą. Dobra, gdzie to jest wróg? Wróg jest tu. W sumie tych Gralman to można uderzyć po prostu wręcz. Wyciszył mi grę, dzięki. Irytujące to jest, nie wiem czemu. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby... Znaczy, raczej to nie pomysł, raczej bug, że jak się kliknie walkę wręcz i rozkaz ataku, to się mutuje muzyka. Dobra, ten się zlikwidujemy, tymczasem reszta armii sobie podejdzie do nas. Tutaj idą już oni. Dobra, częściowo wybici, możemy się cofnąć. A wy podbiegnijcie na pozycję. Serio, ten las mnie denerwuje. Dobra, wy ostrzeliwać tych zuliki. Do przodu. Atakować. Tutaj bardziej flanką iść. To będzie z drugiej flanki. Ci ścigają naszą jazdę, dobra. Ja to odpowiada. O, zaatakujcie ich. No, to już złamani. Good.
Właściwie tych zostawcie.
By the grace of God, our men have slain the enemy general.
Trzeba dorwać tych uciekających teraz.
Without him, his troops will lose their will to fight.
A ty mi niech się piechota zajmie tak właściwie. Ja za tymczasem nie goni tych.
Look how our cowardly foe runs.
Kontynuacja.
It is time to press the attack.
Nie dajemy nikomu uciec. W miarę możliwości oczywiście. Choć no trochę pozwiewa. Zwłaszcza, że moja konnica z tyłu siedzi, znowu mi wycisza muzykę. Szczególnie dźwięki z gry. Dobra, trochę zwieje ich, no niestety. A tutaj tylko strzelcy, dobra. Nic wielkiego. Reszta sił zlikwidowana.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Dobra, <laughs> w końcu jakiś uśmiech losu tak naprawdę w tej bitwie, że... Znaczy, dobra, bitwa była łatwa, ale ogólnie ta sytuacja zaczyna się poprawiać nasza.
Our <laughs> I look forward to fighting you.
Execute.
Yes, Lord.
Dobra. To teraz dalej jestem na minusie. Ale ogólnie trzeba pogromić tych tu, którzy się cofnęli.
Your will shall be obeyed.
Dobra, tego ziomka cofnijmy tu.
Orders, my lord. Your will, my king. An order.
A, połączmy oddziały. Czy jak tu przeszkolę? Technicznie rzecz biorąc tak.
Your will shall be obeyed.
Dobra, wyjedzie się tu.
Of course. My lord.
An honor to serve. I will make them fear you.
Tych toporników też do przeszkole, czy do twierdzy? Będę musieli iść do twierdzy aż tak? Nawet nie, dobra, nie wiem gdzie, dobra, nieważne.
An order.
Dobra, toporników rzućmy tutaj.
Yes. Forward.
Your will shall be obeyed.
Muszę ogarnąć sobie tą armię po prostu.
An order.
Generał ich wyjdzie.
My lord.
I tak.
My king.
An honor, my king.
Dajemy mu włócznie.
My lord.
Ten oddział jest troszkę nadszarpnięty, no ale trudno.
Orders, my king. Men, march!
Dajemy mu na pewno tych
Your will, my
Orders, my king. My king.
Zulki.
Of course, my king. Yes.
Chwila. Mam w tej chwili 7 oddziałów.
Your will shall be obeyed. An honor, my king. My lord.
We shall not...
Yes, my king. Orders, my king. My king. Yes.
Ci niech już tu podejdą.
Forward. An honor to serve, my lord.
Your will shall be obeyed.
Of course. Your will, my king.
Albo nie, to oddział włóczni tu zostawmy.
An honor, my lord.
Na wypadek, gdyby jazda jakaś zaatakowała.
Combine. Yes, my king. Orders, my king. Yes.
Dwa oddziały tych.
Orders, my king. My lord. Orders, my king. My king. An honor, my king. Yes. My lord. My king. Men, march!
Tych tu.
An honor to serve, my lord. Orders, my king. Forward.
Trzy oddziały piechoty.
Forming one. An honor, my king. Yes.
Niech będzie jeszcze czwarty.
My king. Orders, my king. Of course. My king.
Raz, dwa, trzy.
Yes. Yes.
Trzy oddziały strzelców, cztery.
My king.
Niech będą.
Move out, my lord.
I trzy oddziały jazdy. Okej, i to jest moja główna armia.
Joining forces. An honor to serve, my lord.
Zaś armia księcia będzie armią poboczną, tak więc ona będzie słabsza znacznie.
Orders, my king. An honor, my king. Yes, my king.
Włócznie.
Men, my king.
Dostanie tą piechotę mocną.
My lord.
W sumie jako gwardię przyboczną.
Forward, my king. Yes.
W pewnym sensie.
Yes, my lord. Yes.
I tą jazdę mocną.
Orders, my men, march. Yes. Your will. Orders, my king. My king. Yes. Forward. My lord. Orders, my king. My king. Orders, my king. My lord. My king. Move out, my king. Of course, my lord. Move out. Joining. Of course.
Okej.
Forming one force.
A i to są siły poboczne, one nie mogą już tych rozgromić tutaj szybko.
Confronting the enemy honorably, my lord.
Execute.
Faith and courage have made us victorious. An honor, my king.
Okej.
We march, my king.
No i chwilowo tyle. Tu, wow, oni na tutaj nic nie mają w Kubanie. Świetnie się składa wręcz. <laughs> Tutaj mają tylko pełną armię.
I will see you brought to justice in an honest battle.
Dobra. Prawdopodobnie przybędą sobie w tej turze do nas i będą chcieli nam dokopać. A chwilowo się nie przyjmujemy.
Where to?
Tutaj statecznie stacjonuje.
Yes, my lord.
Jestem na minusie. Tutaj mi zadowolenie spada. No trudno, chwilowo nic na to nie poradzę. Zapiszmy grę. I skończmy turę chwilowo. I będziemy obserwować, jak to dalej będzie się toczyć obecnie.
Nie, ale okej. Udało mi się sprawić armię, odeprzeć ten wstępny atak krzyżaków, więc teraz w sumie mogę powoli jakoś gotować się do jakiegoś kontrataku na nich. Znaczy w sumie <laughs> nawet nie gotować, ja muszę ruszyć z kontratakiem od razu. Rozgromię tylko tą armię całą na zachód od moich sił, a potem wszystko co mam rzucam na Kubana. Po drodze będzie trzeba tą armię rozwalić. No dobra. Dam radę, mam nadzieję. Dzięki! Ktoś chce naprawić mój skarbiec. <laughs> Okej. Wojna, dobra. Okej. W porządku. No to co? Gromimy tych tutaj.
I will make them fear you.
Yes, my king. God be with us, men.
Nie ci mi atakować, ci mi atakować.
Your will shall be obeyed. We march to our enemy's tomb.
Nocny atak. No może niekoniecznie, bo to pogorszy moje siły. Czyli mają coś tu groźnego dla mnie tak naprawdę. Konnicą ciężkie mają. I oni mogą mi zagrozić, to prawda, ale poza tym chyba niespecjalnie cokolwiek. No to brata piechota też całkiem nieźle wygląda w statystykach. No, tylko jeden oddział mają, dwa. No jeden cząstkowy. Oni mają podstawowe jednostki lepsze od moich tych, no w sumie też podstawowych, no ale no, wiecie, o co chodzi. Dobra. Jeszcze ten save i oczywiście poprowadzimy sobie tą bitwę, tak więc Beowulfie, Christopherze, ruszaj się w bój.
Ah! Now they are doomed!
No i dobra, zobaczymy, jak to będzie. Liczę na wygraną w każdym razie. Rozpoczynamy rozmieszczenie, oni się bronią. Nasze posiłki idą gdzieś stamtąd. Dobra. To w porządku. W takim razie cofnąć się wszyscy póki co. Łuczników poproszę. Może nie w takiej formacji jednak. Okej. Włócznie tutaj będą stanowić centrum za nimi. Lekka piechota tu. O nie, dobra, inaczej. A tutaj dwa działy lekkiej piechoty. Kolejne dwa działy tu. I zulki z tyłu.
A król tutaj. Jest ta jazda właściwie, zgadza się. No to jazda tutaj na wzgórzu. I tędy zaatakują. Zaczynamy. Posiłki przybyły, świetnie. Oni podejrzewam, że będą chcieli nawet zaatakować mnie. Ta. Mają... No to jest lekka jazda ci kneści, dobra. Tam jest chyba oddział ciężkiej jazdy. Do ataku i biegiem tutaj wspomóc armię króla. Która nawiasem mówiąc może wziąć grupę. Szybko wejść tutaj jednak na wzgórze troszkę. Biegiem nawet, nie czekać. No, szybciej, szybciej, zająć pozycję. Miło, że atakują. <laughs> Tak nawiasem mówiąc. Nie może się biec. Ci wszyscy mają bardzo mało strzał. No dobra. Mniejsza o to. Armia, mniej więcej rozstawienie może być. Oni już powinni strzelać. Good. Teraz troszkę zmienię sobie grupę. Coś takiego. W sumie nie. Grupa. I do przodu już. Tak, wiem, że w centrum z flanki atakują konnica, ja na flance mam piechotę lekką, ale trochę za późno o tym myśleć. Dobra, konnica tutaj od tyłu ich. Znowu wyciszyło mi dźwięki z gry. To strasznie wybija z rytmu. Zaatakować tu, zaatakować tu. Dobra, ciężka konnica atakuje na środek, gdzie są włócznie. Świetnie, zaatakować ich. Tutaj Zuliki niech idą w centrum też.
The battle is very much in our favor.
Ci złamani, atakować ich tu.
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Tutaj. Wy tu atakować. Lekka jazda jeszcze cofa. Atakować, atakować. Dwa oddziały Zuliki niech w sumie idą flanką. Tą. Zuliki idą. Dobra, w sumie damy im radę szarżą po prostu zaatakować.
By the grace of God, our men have slain the enemy general. Without him, his troops will lose their will to fight.
Patim generał, znaczy kapitan. Biegiem poproszę jednak. <laughs> A moje posiłki wloką się gdzieś tam z tyłu. O, dobra, ci jednak tak łatwo się nie złamali, cofnąć się. Atakować. Tutaj. Dobra, ci niech nas ścigają, a tymczasem armią, znaczy kawalerią zrobię kółko i zaatakuję gdzieś i tak w centrum, żeby pogromić tamtą jazdę, żeby w kleszcze ją wziąć. O ile oni sobie tutaj rady nie dadzą wcześniej. No, dzielnie moje włócznie odpierają ataki. To się im łamie flanka, świetnie. O, jednak nie mają aż takiego dobrego tego wojska, czy jakoś specjalnego mocnego morale nie mają też. Nie, może nie Spearmanów atakować tutaj, strzelców. A wy postanowiliście czekać sobie, dobra, okej. Dzięki. Po prostu zajebista pomoc ze strony sojusznika jest tutaj. Tych zaatakować. O, włócznicy za nimi. Oba oddziały. O i tutaj połamane już wszystko. Ci jeszcze od flanki mogą zaatakować na nich. Tych atakować. Tylko nic, tak, wycofuję się.
The enemy army runs. We must pursue and hunt them down.
O, weźcie, spróbujcie dorwać tą jazdę do końca już. Strzelcy mogą przestać strzelać. Kolejny oddział tu, za nimi.
Dobra. Jakie straty? 7% wojska. O, dobra. Dorwać tamtych jednak. Wy tych. Dobra, tam ci zwieją. O, niezbyt to dla mnie pozytywna wieść, no ale no co poradzę. Tych zaatakować. Tych tu. Tamtych jeszcze dogonić.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Okej. A, 221 straconych z 2300, no całkiem spore straty, patrząc na to, że nie mam jak uzupełnić obecnie armii i muszę lecieć na tym, co mam, no ale dobra. Chwilowo może być, nawet więcej chyba liczyć nie mogę, jeśli chodzi o straty. Execute.
A crushing victory! They must fear us now!
I cóż. Dobra.
I will make them fear you.
Jedziemy na południe. <laughs> Dobra, to została, ale ja mogę w tej turze dojść do Kuban.
An honor, my king. An order. Leave your mercy behind, men.
Why not?
We shall show them none. Their faith is your will, my king.
Pokażmy im, że nie żartuję.
Honor and courage, soldiers. We march to war.
Może to jest błąd taki szybki atak, ale w sumie wyboru nie mam, patrząc na mój skarbiec.
Stand vigilant in the siege. Your will shall be obeyed.
Więc no wiecie, taka sytuacja. W każdym razie Kuban oblężony. No dobra. Chwilowo może być. Tak sądzę przynajmniej. Patrzę, czy nie mam jeszcze czegoś do zrobienia, ale nie w tej chwili. Nie przy braku pieniędzy. Dobra, oni pewnie się cofną.
Face me in the open. It will be glorious.
I zaatakują mnie tu. No ale dobra, skończmy turę. I obserwujemy dalsze poczynania naszego wroga. Czyli Krzyżaków.
No i teraz pytanie, gdzie pójdą? Za chwilę. Tak idą. No dobra. No, tutaj serio próbują <laughs> mnie wyratować, okej.
An honor to serve.
Zaatakujmy tu. Chcę zobaczyć moje szanse.
Confronting the enemy honorably, my lord.
Tutaj broni się aż 1000 ludzi, sporo, patrząc na to, że moja armia liczy w tej chwili niecałe 3,5 tysiąca, tak około. Kusznicy, piechota, dwóch generałów, Adolf von Wolfsburg oraz Eusebius von Wolfsburg. Okej. A tutaj wspiera armia Arnolda Blankenberga, zwykłego generała. Nie są członkiem rodziny, no dobrze. No cóż. Oni mają 2000. Kurde, siły są bardzo wyrównane i to mi nie podoba się tak specjalnie w tym momencie. Technicznie rzecz biorąc, mogłabym tą armię zaatakować w nocy.
An order! You should fear us coming, my enemy!
I trochę to wyrównuje, jednakże czy ja chcę prowadzić szturm teraz na to miasto? Po to strzałem, czy czekam na ich atak?
Sire. Moving into
Zobaczmy, czy tu jakieś posiłki nie idą.
Very good, lord.
Nie, mają pusty zamek właściwie.
Very good, lord.
Znaczy mają tu... Dobra, posiłki jakieś daliby radę sprowadzić jeszcze. Jeju, mam zawahanie takie. Dobra, wiecie co? Ja to po prostu zastanowię się nad tym, <laughs> czy to atakować, czy nie. A tymczasem dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zapraszam was do kolejnych filmów z Thera Legacy of the Great Torment. Bye bye!